Witaj w Salwadorze, najmniejszym kraju Ameryki Środkowej, który skrywa wielkie niespodzianki. Wyobraź sobie kraj, gdzie bitcoin to oficjalna waluta. Tak, w Salwadorze płacisz kryptowalutą w sklepie, a rząd wydobywa ją dzięki energii wulkanów. Mówią na niego kraina wulkanów i nie bez powodu. Nad plażami wznoszą się giganty jak Izalco, zwany latarnią Pacyfiku, który kiedyś świecił lawą dla żeglarzy. A jedzenie pupusa, gruba tortilla z serem, fasolą czy mięsem, to prawdziwy skarb narodowy. W drugą niedzielę listopada Salwador świętuje Dzień Pupusy, a ulice pachną smażonymi przysmakami. Nie uwierzysz, ale Salwador to też surfingowy raj. Plaże jak El Tunco przyciągają surferów z całego świata dzięki idealnym falom Pacyfiku, a w głębi kraju? Joya de Ceren, czyli Pompeje Ameryk, wioska Majów zasypana popiołem tysiąc czterysta lat temu, która zachowała się jak kapsuła czasu. I jeszcze jedno. Salwador ma najwyższy odsetek więźniów na świecie. Dzięki twardej polityce prezydenta Bukele ulice stały się bezpieczniejsze, ale mega więzienie dla czterdziestu tysięcy osób robi wrażenie. Chcesz wiedzieć więcej o tym fascynującym kraju? Śledź nas, bo takich perełek mamy jeszcze mnóstwo. Entuzjastycznie. Daj suba, polub i wpadaj po więcej podróży na TikToku.